Me życie jest cieniem, me życie jest chwilką, co ciągle ucieka i ginie. By kochać Cię, Panie, tę chwilkę mam tylko, ten dzień dzisiejszy jedynie. O jutro się modlić nie jestem ja w stanie, choć nie wiem, jak życie popłynie. Dziś strzeż mnie, dziś broń mnie, dziś tylko, o Panie, przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Gdy myślę o jutrze, przejmuje mnie trwoga, tak smutno na łez tej dolinie. Lecz próby ja pragnę i cierpieć dla Boga przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Przy sercu Twym blisko nie smucę się znojem, ni walką, ni trudem, to minie. Ach, weź mnie, o Jezu, i w sercu skryj Twoim na dzień ten dzisiejszy jedynie. Ach, skończy się wkrótce to moje wygnanie, wiecznego blask zalśni mi słońca i śpiewać Ci będę na wieki, o Panie, to dzisiaj, bez kresu i końca.